Ślady na piasku. Pewnej nocy śniło mi się, że szłam brzegiem morza z towarzyszką. Na ciemnym niebie pojawiały się obrazy z mojego życia. Pod każdym z nich na piasku pojawiły się dwie pary śladów. Jedne były moje, drugie należały do niej. Kiedy ujrzałam ostatni obraz, odwróciłam się i spojrzałam za siebie. Zauważyłam tylko swoje ślady. Zrozumiałam wtedy, że to był najtrudniejszy i najbardziej samotny czas, którego nigdy nie udało mi się zapomnieć. Dlaczego, kiedy potrzebowałam cię najbardziej, pozostały tylko moje ślady? Obiecałaś, że będziesz zawsze przy mnie. Usłyszałam cichy głos. Kocham cię i nigdy cię nie zostawiłam. W tych najtrudniejszych momentach, kiedy widziałaś tylko jedną parę śladów, niosłam cię na rękach.